Witam wszystkich serdecznie w moim nowym Zagrajmy, tym razem jest to Zagrajmy w Scratches. Scratches jest y, dziełem argentyńskiego studia Nucleosys, założonego przez dwójkę projektantów Agustina Cordesa, który stworzył grę pod względem programistycznym, czy zaprogramował wszystko i cały projekt, projekt gry jest jego autorstwa, natomiast grafika jest autorstwa drugiego założyciela studia Alejandro Graziani. No wiadomo, projekt gry, czyli cała, cała fabuła to Agustin Cordes, więc on jest postacią bardziej rozpoznawalną, ma, jest też twórcą bloga traktującego o grach komputerowych po trochu, po trochu o, o filmach, po trochu o książkach, też o innych sprawach. To jest blog o nazwie Slightly Deranged. Można sobie znaleźć, jeśli ktoś chce. Ostatnio Agustin Cordes recenzował na blogu polsko-belgijską przygodówkę Freeware. Mm. Więc kto by chciał, może, może sobie przeczytać. Tytuł tej polskiej przygodówki to Snakes of Avalon, autorstwa Igora Hardego i, o ile dobrze pamiętam, Alexa van der Wiesta, Belga. Na razie jest tylko gra w anglojęzycznej wersji, ale polska wersja jest przygotowana przez, przygotowywana w trakcie, w trakcie są spolszczenia przez właśnie Igora. No i co więcej, gra Scratches, Scratches jest horrorem, troszkę, troszkę przypominającym Barrow Hill, troszkę przy-, przypominającym Darkfall trzy, czyli te projekty, które już wcześniej nagrywałem. Natomiast jeśli miałbym porównać do jednej konkretnej pozycji, to najbardziej mi się kojarzy klimatem jednak z Darkness Within, czyli z przygodówką, którą no, nagrywał jeden inny użytkownik. Też możecie sobie znaleźć zagrajmy z tej gry, akurat nie mojego autorstwa. W każdym razie Scratches jest trochę podobne pod względem technicznym do tych wszystkich gier, które wymieniłem, czyli też poruszamy się skokowo między lokacjami, to jest taki węzłowy sposób przemieszczania się. Tutaj na szczęście inaczej niż to było w Barrow Hill, tu możemy rozglądać się w lokacji, możemy to sobie zresztą ustawić w opcjach, czy chcemy Czy chcemy mieć możliwość rozglądania się, czy po prostu grać w trybie slajdów, czyli w całkowicie statycznych lokacjach bez możliwości rozglądania się. Oczywiście no, łatwiej jest z możliwością rozglądania się, więc tak będziemy grać. Prędkość kamery ustawimy szybką. No i tyle na razie kombinacji. Gra ma bardzo fajny klimat, ale dzieje się w, właściwie w jednym, w jednej posiadłości. Czyli dom i przyległe tam do tego, do tego domu, czy do tego... Tak, to jest dwupiętrowy domek i w przyległych budynkach. Więc no co za tym idzie, gra jest liniowa, bo trudno zrobić nieliniową przygodówkę, która dzieje się w jednym miejscu, rozgrywa się w jednym miejscu. No i ta liniowość niestety denerwuje. Można było na pewno dać graczom więcej swobody, ale nadrabia to klimat, który w dużej mierze tworzy oprawa audiowizualna. Oczywiście grafika jest zapóźniona, ale właśnie w horrorach takie brudne, brzydkie pomieszczenia tworzą klimat, więc w horrorach niewiele trzeba, by przestraszyć gracza oprawą wizualną. To znaczy nie trzeba piękna, bo właśnie piękno nie straszy, tylko taka pozorna brzydota, brud. To tworzy, to tworzy lepszy klimacik. Według mnie oczywiście. No i muzyka. Muzyka jest ponura, czasem spokojna, melancholijna, a czasem przyspiesza. To zobaczycie. Będzie dużo czytania, ale do tego już się przyzwyczailiście oglądając Zagrajmy w Barrow Hill. Tutaj będzie podobnie. Niestety dla wielu, ale trudno. No i tyle. Jeszcze, jeszcze jedna ciekawostka. W grze głos użyczył nie Agustin Cordes, tylko Jonathan Boakes, czyli twórca serii Darkfall oraz również jeden, jeden, jedna z osób, które brały udział w pracach nad Barrow Hill. Jak widać, niewiele jest horrorów w F P P, w których, w których Jonathan Boakes nie maczał palców, ale podłożył głos pod Jerego bardzo moim zdaniem przyzwoicie. Dobra, zacznijmy. Zachęcam do obejrzenia początkowej animacji. Start.
I arrived at Blackwood Manor one cold Saturday morning amidst a thick veil of fog. The weather didn't look good, and there was an unnatural calm surrounding the area, yet I soon became entangled with the place.
Sobota, dwunastego października. Tak, tutaj mamy napisy, one się często pojawiają. Zachmurzone niebo sprawiało niepokojące wrażenie, niemal straciłem równowagę, poczułem nagłą potrzebę schowania się gdzieś i tak dalej. Tutaj mój nowy dom. Wcielamy się w postać pisarza Michaela Artate. No i co? Będziemy mieli do czynienia ze starą wiktoriańską posiadłością. Oczywiście, która skrywa swoją tajemnicę, jak można się zresztą domyślić. Aczkolwiek na razie zapowiada się trochę niepozornie. No to już widzimy, jak, jak prezentuje się gra od strony interfejsu. O, mamy kluczyki.
O, prawym przyciskiem myszy wywołujemy nasz ekwipunek i lupą możemy oglądać przedmioty. Mamy klucz do domu Blackwoodów, który dał mi Jerry. Jerry nam załatwił tą, tę posiadłość. Ha. No to cały ten dostęp do ekwipunku, znaczy dostęp do ekwipunku jest, jest w fajny sposób zrobiony, bo prawy przycisk myszy to jest dobre rozwiązanie. Natomiast tutaj wolałbym, gdyby klikając prawym przyciskiem myszy był opis przedmiotu, a nie za każdym razem lupę. Bo no, trzeba za każdym razem tę, tę lupę wybrać i dopiero obejrzeć. W walizce były moje rzeczy, była okropnie ciężka. Tu jest, w tym pudle znajdowała się moja wierna maszyna do pisania. Jesteśmy pisarzem. Gra powstała w dwa tysiące szóstym roku i została wydana przez Play u nas. W instrukcji jest, jest charakterystyka najważniejszych postaci występujących w grze oraz charakterystyka też lokacji. Ale nie będę czytał, bo wszystkiego tego można się dowiedzieć z rozgr-, z rozgrywki. Na początku może i lepiej nie wiedzieć nic. Też prawym przyciskiem myszy wychodzimy z ekwipunku. No dobra. Zabraliśmy kluczyki od samochodu, możemy je od razu włożyć tutaj do stacyjki, ale jeszcze nie chcemy odjeżdżać, bo dopiero tutaj przyjechaliśmy. Tak. To jest bagażnik. O, nieistniejące zdolności techniczne, czyli pewnie nie będzie sobie mógł poradzić z, z grzebaniem tutaj później. Ale otworzyć bagażnik to chyba potrafi, mam nadzieję. Dobra, przybyliśmy do posiadłości, więc y, trzeba się trochę rozejrzeć. Przynajmniej na początku. Tu jest skrzynka na listy. Jest jakiś list? Nie ma listu w środku. No i tak, tutaj przed nami jest ta posiadłość. Z daleka wygląda cokolwiek brzydko. No tutaj po prawej stronie jest jakiś budynek, tu napisane jest, że garaż, ale masywny zamek. Nie, to jest klucz do posiadłości, nie do żadnego innego pomieszczenia, tylko do posiadłości mamy klucz na razie. Hmm. Tam są jeszcze... Tu są dwie lokacje, jedna jest prosto, druga po prawej stronie tej drogi i tutaj jeszcze jest jedna lokacja, więc może się przejdziemy tylko tak, żeby zademonstrować na początek, w jakim miejscu się znaleźliśmy.
O, tu jest jakaś kaplica. Właśnie, ale jak to bywa na początku wszystkich gier, wszystkie pomieszczenia są zamknięte, a jakoś trzeba sobie poradzić. I później trzeba pewnie będzie do nich się dostać. Mhm. Teraz pójdziemy tędy. Tu jest kolejne pomieszczenie. Ale niestety drzwi są zardzewiałe. Się nie chcą otworzyć. No tak, tutaj jeszcze możemy skręcić, ale to na razie nie będę wam tego pokazywał, bo tam jest takie drzewo. Nic szczególnie ciekawego. No i tyle. Jeszcze, jeszcze jest szklarnia, do której przychodzimy przez, przez kuchnię bodajże. W każdym razie, no, najpierw musimy dostać się do domu. Mamy klucz. Na szczęście pasuje. I możemy wejść do środka.